Jakiś czas temu pokazywaliśmy Państwu w Autozwiadzie zmagania kierowców na trasie dolnośląskiego rajdu Nikon, będącego kontynuacją rajdu Wielkiej Sowy i kameralną przygrywką do rajdu Polski. Dziś powracamy do tematu, ale w kontekście przygotowań samochodów wyczynowych do imprez rajdowych. Monopole wielkich koncernów powoli przełamywane są przez tak zwane stajnie rajdowe, preparujące samochody dla tych, których stać na start w zawodach różnego kalibru. Po raz kolejny gościmy w stajni rajdowej G cztery, po raz kolejny Zbyszek Sulak przed nami. Zbyszku, w trakcie rajdu Nikona wspominałeś, że macie zamiar przerobić kadeta na Astrę Kit Cara. W jaki sposób chcecie to zrobić?
To troszeczkę mylne wnioski wyciągnąłeś z tego. To jest kadecik, którym zdobił Mistrzostwo Polski Świeboda i, i jest to po prostu bardzo dzielne auto. A tak się składa, że Opel wykorzystał w Astrze cały kompletny układ napędowy, silnik i układ napędowy yy, pochodzący z, z kadeta. W związku z tym istnieje bardzo właściwie samo narzucająca się opcja, żeby jakiekolwiek próby wykonywać w aucie, które jest po prostu tańsze.
A kadet nie ma już homologacji.
O, otóż to właśnie, nie można nim startować w Mistrzostwach Polski niestety, chociaż jest to bardzo dzielny samochód, doskonale przygotowany. Tym niemniej jednak, no niestety jego czasy się już skończyły. W związku z tym doszliśmy do wniosku, y, mając w perspektywie przygotowanie Astry Kit Car, że możemy wykorzystać tą karoserię do testów y, elementów, które pochodzą z tamtego samochodu. No i, i, i właśnie yy, tak się stało, że, że bardzo dobrze, że, że wykorzystaliśmy ten, tę, tą okazję na rajdzie Nikona, bo układ napędowy pokazał swoją, swoje niedociągnięcie i uniemożliwił nam praktycznie ukończenie rajdu.
Tak się dzieje.
Natomiast tego rodzaju y, przypadek na, na eliminacji Mistrzostw Polski byłby dla, dla nas i dla zawodnika bardzo kosztowny.
A wracając do różnic pomiędzy oboma samochodami, a więc starym modelem Kadeta i Astrą Kit Car, powiedz mi, może to nie do ciebie pytanie, ale z pewnością takie informacje posiadasz. Która karoseria lepiej się prowadzi?
To zależy od zawodnika. Nasz kierowca testowy jest zakochany w kadecie. Startował kadetami, które były przygotowane w specyfikacji N-kowej i w specyfikacji A-grupowej, tak jak ten samochód. No i on po prostu lubi to auto. Karoseria kadeta jest lżejsza, około sto pięćdziesiąt kilogramów i ono jest dynamiczniejsze.
Powiedz mi taką rzecz jeszcze. W trakcie rajdu Nikona okazało się, że padła jedna z części.
I jechaliśmy, to znaczy jechaliśmy, jechała załoga i osiągali bardzo dobre efekty. Przymierzaliśmy się do zajęcia pierwszego miejsca. Na pewno było, było nam bardzo przykro, że, że, że tak się stało, że nie mogliśmy kończyć rajdu.
No ale w momencie, kiedy musieliście się wycofać, wycofać na skutek awarii skrzyni biegów, byliście na...
W pierwszym miejscu w klasie i, no i nas to satysfakcjonowało na pewno.
A co się stało w tej biednej skrzyni?
Praktycznie rzecz biorąc, sama skrzynia jako podzespół pozostała nienaruszona. Nie, nie doszło do, żadnego, do żadnych zniszczeń czy zatarcia jakichkolwiek elementów. Po prostu zatrzask wodzika wstecznego biegu obluzował się i wypadł ze skrzyni.
Rajdowego kadeta właściwie już omówiliśmy, a teraz parę słów na temat Astry.
Tak, Astra. Właściwie nie jest to nawet Opel Astra, tylko Vauxhall Astra, bo samochód pochodzi z Wysp Brytyjskich. Został przygotowany przez moto, motosport brytyjski. I tamten samochód dzielnie startował w rajdzie R A C. O ile wiem, uzyskał tam całkiem niezłe efekty. Trafił potem do Holandii i stamtąd udało nam się go pozyskać.
Czy różnice pomiędzy tym prawdziwym niemieckim Oplem a brytyjską jego odmianą są zauważalne?
Jeśli chodzi o ten samochód, to właśnie nie, bo auto było w zamierzeniu przez Brytyjczyków przygotowywane na eliminacje odbywające się na kontynencie, to znaczy w Niemczech, we Francji i w Hiszpanii. W związku z tym ma kierownicę po lewej stronie, co jest dosyć zaskakującym szczegółem, jeśli chodzi o brytyjskie auta. Natomiast jest to stricte Vauxhall Astra.
Homologacja tego brytyjskiego y, odpowiednika Opla jest y, w Polsce honorowana?
Oczywiście, tak, tak, tak jak każdy inny kraj, Wielka Brytania też ma prawo przygotowywać swoje samochody. W homologacji nie jest nigdzie wyszczególnione, po której stronie ma być kierownica, także nawet gdyby kierownica była po prawej stronie, nie miałoby to żadnego znaczenia.
Coraz większa ilość młodych polskich kierowców sięga po profesjonalnie przygotowane pojazdy, niezależnie od tego, czy biorą udział w popularnych, czy też w klasowo wyższych zawodach. I jak łatwo zauważyć, poziom techniczny, jaki prezentują samochody, nie różni się prawie niczym od poziomu prezentowanego na zachodnich imprezach rajdowych. Tu mamy już Europę.